Sejny Expo dwa tysiące trzynaście. Przed kamerami T V S dwadzieścia cztery Krzysztof Olowniuk, menadżer Ośrodka Sportu i Rekreacji w Suwałkach. Czy takie targi jak w Sejnach opłacają się i potrzebne są dla O S I R-u?
Tak, oczywiście. Ośrodek sportowy w Suwałkach jest naprawdę teraz po wielkich przemianach. Mamy wiele obiektów, chcielibyśmy właśnie to sprzedać, bo wiadomo, w Suwałkach każdy przyjdzie do ośrodka sportu i rekreacji, natomiast szukamy naszych gości, którzy by odwiedzali nasze obiekty sportowe, aquapark, eurokemping, stadiony piłkarskie, lekkoatletyczne. Szukamy naszych tych właśnie gości, którzy by częściej odwiedzali Suwałki i korzystali z naszych obiektów. Dlatego też jeździmy po targach turystycznych i sprzedajemy swoją ofertę.
A czy są już jakieś efekty? Jest coś na horyzoncie?
To znaczy na pewno jest dużo zainteresowań tutaj, bo jest dużo firm takich jakoby turystycznych, które chętnie biorą od nas wszystkie te nasze namiary, cenniki, ponieważ organizując imprezy, oni chcieliby do nas zajeżdżać do aquaparku, korzystać właśnie w szczególności z aquaparku. Także mamy bardzo dużo teraz, nawet mieliśmy w tym roku na Eurokempingu, gdzie naprawdę sporo już ludzi zatrzymuje się u nas, ponieważ mamy naprawdę z prawdziwego zdarzenia Eurokemping.
No to życzymy dużo klientów, dobrych umów, no i oczywiście końcowych premii za sukcesy.
No, liczymy, że, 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 że dyrektor doceni nasze te, jak to się mówi, te, tą walkę o klienta i myślę, że będzie wszystko w porządku. Także zapraszamy serdecznie na obiekty O S I R-u w Suwałkach.
Dziękujemy bardzo. Krzysztof Olowniuk, Ośrodek Sportu i Rekreacji w Suwałkach. Dziękuję.
Dziękuję bardzo.